Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym pokazać wam, jak zrobić miksturkę na siłę. Przypominam wam o zostawieniu. Dobra, i powstanie tam wam teraz mikstura siły na 3 minuty. Teraz wyjmujecie to i wkładacie jasnopył. I wtedy wam powstanie mikstura na siłę chyba na 8 minut. Kurczę, trochę mi się to pomieściło. O. Powstała wam miks siła 2. I na minutę 30. Aj. Ale zawsze coś. No, także teraz chciałbym wam pokazać. Jest siła 2. Zespawnujmy sobie jakiegoś moba. Weźmy sobie jakiś mieczyk. Niech będzie żelazny nawet. I przetestujmy to. No jest moc. Zwykle to trzeba się więcej namęczyć. Ale łatwo i szybko można zrobić tą potkę. Nie jest problemu z wyszukaniem, tylko trzeba w netherze znaleźć tą twierdzę i trzeba te patyki znaleźć. Ale myślę, że wam się to przyda. A ja się z wami żegnam. Nara.